Hej, hej, witam was na moim kanale, jestem oczywiście Filipo i słuchajcie, dzisiaj jest kolejny odcinek z serwera. Przepraszam za mój głos, mam chrypkę, jeśli to słychać, to bardzo przepraszam. Oczywiście, widzu, polub ten film, zmień czerwony przycisk subskrybuj na szary, bo dla ciebie to jest tylko kliknięcie, a dla mnie to jest wiele. Oj, Jezu. Przecież jestem tym właścicielem. O Boże, przepraszam. Bardzo przepraszam, ale jestem właścicielem, nic sobie nie dodawałem, bo no co to by były za itemy, co by było mi potrzebne? No powiedzcie, powiedzcie, powiedzcie. Nic nie dodawałem, ale jestem właścicielem, więc ja tutaj, gdy byli moi widzowie, to zawsze mogę, kurde, przecież ja jestem tutaj operatorem, a więc ja tutaj zarządzam serwerem. Oczywiście subnij mój kanał, po prostu subnij, kliknij w przycisk czerwony subskrybuj, zmień go na szary. Jeśli chcecie być na bieżąco, dzwoneczek jest w opisie. Oczywiście też jest link prawdopodobnie do kanału Blackeya, czyli Marcela. Planuję z nim nową serię. Jeśli nie widzieliście, to wpadajcie. Karta w prawym górnym rogu z filmem zapowiedzi nowej serii. Teraz tak, pamiętacie, że robiliśmy tutaj wszystkie rzeczy na live. Jeśli was nie było, jest live zapisem. <coughs> Taki domek nie jest jeszcze skończony. Ale mamy jeszcze deseczkę. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Lecimy po jakieś drzewo. To jest ta nasza farma, więc tu pójdziemy. Zetnijmy sobie. I co dzisiaj? Możliwe, że do kopalni gdzieś zejdziemy, tylko taką zrobimy własną odkrywkową. To mój tata lubi, słuchajcie. To co tygryski <laughs> lubią najbardziej po prostu. Nie no, odkrywkowe są fajne kopalnie. Jeśli żeby je tak jeszcze kurde urządzić po bokach, to jest serwerowa kopalnia, to jest nawet spoko, nie? Nie. Poczekajcie, bo się bawię klawiszami. Bawię się klawiszami. Jest jakaś studniówka. Ja wiedziałem, że robić to drzewo.
24 z tego wyjdzie. A nie, 20. A, to trudno. Przepraszam za mój głos, ale jeszcze raz, bo po prostu złapałem nocą grypę. <laughs> Naprawdę grypę złapałem, nie wiem od czego. No dobra, jakaś łopata i kilo. Łopata kilo. Nie mam kamienia, ale zrobimy drewniany. Albo drewniany trochę kamienia. To bierzemy. Wiecie co? Wyłączę może tą muzykę. Bo już trochę ją ściszę, bo narzekaliście, że pod jednym z moich filmów, że była po prostu to cała, wiecie, muzyka. Poczekajcie, zaraz coś zobaczę. Zetnij się na chwilę, ale muszę coś zobaczyć. Kurde, słychać. Ale nie, nie słychać, dobra. Dobra, no już wracałem. Trzeba trochę kilofów zrobić. Całe drewno poszło na marne, no nie. Mi się dziwnie, słuchajcie, tak gra bez głosu. Czekajcie. Czekajcie. Podgłosimy sobie, ale bardzo mało. Dobra, tyle. Nie ma muzyki. Nie ma muzyki, świetnie. Dobra, już. O, dostałem, świetnie. Idziemy. Się też przespać. I zobaczymy, co jest nowego w sklepie bonus.
Cztery kilofy. Albo nie. Będę miał te trzy Nie, cztery weźmy, no. Jeszcze parę łopat. Fajnie! Fajnie! Nie no! Dobra, będzie trzeba kurde przerobić. Jesunę, nie mogę. Ale fejlik. No, wystarczy. I cztery łopaty. Dobra, idziemy robić ogromną kopalnię odkrywkową, którą zrobimy. Zobaczymy, gdzie nie ma tych działek, bo pamiętacie, że robiłem te działki. A to od razu zobaczymy, co jest w sklepie bonus, dobra. Ej, dlaczego się zmieniło na... A, co jest? Dobra. Co jest w sklepie bonus? O nie! Za tyle! Po co ci klątwa uwiązania? No można strollować kolegę, to też. Żeby płacić kurde za troll. <coughs> Dobra, tutaj zrobię sobie drabinę. Będzie kopalnia obok spawna. Nara stąd. Dobra, kopiemy, nie? Dobra, kopiemy. Lecimy, lecimy! To wzgórze tak przekopać, kurde, można by było do dołu, nie? Potem, kurde, tylko wyjść. <coughs> Co jest? Dobra, musimy to szybko przekopać tutaj.
Kurde, żeby gdzie się tu zmieścić, dobra. To tak mało? Nie, no gość, ludzie. Więc jeszcze raz przepraszam za ten głos, jaki ja mam dzisiaj chrypę. Nie wytrzymam po prostu. Gdzie jest to wyjście? Tutaj jest. Dobra. To wszystko przekopać, nie. Dobra. Łopata. Druga w drugą dłoń. Hej. Co to kurde nisko, kurde, nie? Może tutaj coś, jakieś wykopaliska, nie? Można to tak chyba tak to w tytule nazwie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Trzeba wykopać, trzeba wykopać. A nie. Poczekajcie. To musiałem, tak, dobra. Już dalej więcej nie mam łopat. Maksymalnie tyle chyba ziemi. Ale tu już można przecież kopać, widzicie, kamień. Kopiemy kamień.
Jest dobrze, tylko nie wiem, jak wyjdziemy. A, dużo mam ziemi. No to kurde, kopalnia jest spoko naprawdę. Dobra, dobra. Ładna dziura powstała. Nie, nie da rady. Robimy wykopaliska. Oczywiście jeszcze raz przypominam o subskrypcji. Dobra, kopiemy ręką i wychodzimy. Trochę kamienia, więc może trochę na surowce zrobimy, nie? Dobra. O, gravel, świetnie. Nie mam łopaty, dobra. <clears throat> Dobra, do rogu, do rogu, do rogu. Dobra, jaka dziura? Spoko nawet. Idziemy do domu. Ile kamienia? 23 nie jest źle. O, żelazo, żelazo! Żelazo! Idziemy po kamienny kilof i wykopiemy to żelazo. Bo żelazo jeszcze nie mamy. Jest żelazo! Zadowolony jestem, że mam już za żelazo. No nie gadajcie! Nie gadajcie, no po drewno muszę iść. O matko święta. Dobra. Jeszcze trochę pogramy. Dopiero ja będę teraz się tak odzywać, słuchajcie. <coughs> Dopiero głośniej będę się odzywać, jak minie mi ta chrypa. Bo jest okropnie.
Aż nie chce się z tobą całować, ty jedna. Dobra, jest drewno, jest. Idziemy szybko. Co? Kto to tu wlazł? Dobra, szybko robimy drewno. Nie. Dobra. Kamienny kilof, szybko idziemy. Nie, dobra, się prześpimy, nie? Wow, ho, ho. Jest. Dobra, można już przejść. Tak można po prostu sprawdzać. Po prostu świetnie. Wpadajcie do Marcela, bo tam filmiki robi. Właśnie, komputer mi się naprawił. Więc można idziemy szybko po żelazo. Jak duże są te wykopaliska? No, nie, prawie są niewidoczne, nie? Ła. Tylko jedno będzie. Nie, dwa są. Dwa są. Dobra. Gdzie przepalę? A może tu coś jeszcze? Nie, nie ma. Jest węgiel tylko. Tu coś jeszcze nie, a tu było, no tak. Dobra, tu kiedyś zajrzymy. Dobra, idziemy szybko przepalić żelazo. Dobra. Przepalamy. Zostaw suba! Bo trzeba zostawić suba, no. Jak to można oglądać mój kanał bez subskrypcji? Wstydź się, gościu. O, subskrybujesz jakiegoś kolektyw zogów czy jakiegoś... Możesz subować, ale... No, subskrybujesz jakieś inne kanały, a mnie oglądasz, podobają ci się moje filmy, to dlaczego nie subskrybujesz? Rozumiesz to? A więc to subnij. Dobra. Chowamy.
Po prostu trzeba mnie zasubskrybować. Bo coraz częściej będą filmy. Motykę sobie robimy, nie? Motykę sobie robimy. Motykę sobie robimy. <coughs> O, zrobimy motykę. Sobie gdzieś zasiejemy, nie? Bo jak tam jest kurde wioska, to można przecież... Wiecie. Dobra, to robimy. Jest ich 12. Kurde, nie będzie wody. To chyba przy wodzie robimy. To robimy to przy wodzie, bo nie mam wiadra. Ale na to pole mogłoby być, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. O, jedno za dużo, to ci dopiero. Dobra, niech to rośnie. Dobra, znajdziemy jakieś... O. Dobra, a więc zasiane. No, tutaj już wykopaliska. Nie, nie doskoczyłbym tam, ale tutaj może doskoczę, słuchajcie. A, no, na luzie doskoczyłem. Ej, tu jest jakaś górna kopalnia. Górna. Czekajcie. A nie, tutaj byłem. Dobra, tą widziałem, ale tej, kurde, tutaj nie widziałem. Nie widzę tu żelaza. No nie widzę. A nie jestem ślepy. A ten węgiel to można... Dobra, to jedno. Nie będę... No i nawet było jedno. <clears throat> A co tu się kryje? Dobra, nie będę tego... Dobra, robimy Dreama. Poczekajcie, ile minut. No, kończymy powoli odcinek, robię Dreama dla was. Spróbujemy, nie? To co Dream, pamiętacie te... Można zrobić jakiś parkour obok spawna. Dobra, robimy. Kurde, nie potrafię się wzbić na dwa kloce.
O, spójrzcie! Wpadłem na drzewo. Dobra, nie wychodzi mi to rewelacyjnie. Potem się po odcinku posprząta. Robimy jeszcze jednego i... Kurde, gdybym miał TNT, to mógłbym zrobić TNT jumpa. Spróbować, ale nie, no na dwa klocki się zbije, kurde. Dobra, jeszcze raz. No, dobrze, dobrze! Nie, ostatni raz, tylko na drzewo wskoczę. Dobra, dobra, dobra. Weźmy, wejdź, wejdź. Filip, wejdź. Kurde, a wskoczyłem! Kurde, wskoczyłem! Brawo, Filip. Nie, jeszcze tak... Nie, nie wychodzi mi to za bardzo, ale jako tako idzie. Dobra. Słuchaj, ty musisz, bo my już kończymy odcinek, a więc ty musisz polubić ten film, zasubskrybować mój kanał, jeśli chcesz być na bieżąco. Dzwoneczek, zadzwoń dzwoneczkiem. Ja tu mam dobry słucha, więc zadzwoń mocno. Wpadaj na Discorda i oczywiście niedługo nowa seria. Dziękuję za odcineczek i my się prawdopodobnie jutro widzimy. Ja wam dziękuję. W sobotę jest live'ik. Dziękuję, dzięki wam, a więc na razie.